Dzisiejszy odcinek newsowy zaczniemy Marvelem, a konkretnie filmem Kapitan Marvel, a jeszcze konkretniej kontynuacją, która nabiera powoli kształtów. A i wybaczcie, jeżeli miniaturka czy też miniaturki są troszeczkę minimalnie, no ledwo co clickbaitowe, ale staram się jakoś nadrobić te braki, które powodują ostatnio algorytmy YouTube'a. Bitwa nie jest łatwa, ale no oczywiście nie poddamy się bez walki. W każdym razie miniaturka nie odbiega od prawdy, bo prawda jest taka, że przynajmniej dla mnie Kapitan Marvel jest jednym z tych słabszych filmów Marvela, który został uratowany jedynie przez relację Nicka Fury'ego z Scottem. Tak czy siak, pomijając już moje zdanie, film okazał się globalnym sukcesem, zarabiając na całym świecie ponad jeden miliard dolarów. Nic więc dziwnego, że studio planuje kolejną część, gdzie do tytułowej roli powróci Brie Larson. Posadę scenarzystki negocjuje obecnie Megan McDonnell, która już współpracuje z Marvelem przy serialu WandaVision, którego jeszcze niestety nie widzieliśmy, także ciężko stwierdzić, jak jej poszło. Dodatkowo, pomimo sukcesu części pierwszej, studio szuka nowej albo nowego reżysera, który stanie za kamerą kontynuacji. Osobiście wolałbym, żeby kontynuowane były inne serie albo powstawały zupełnie nowe produkcje, no ale kto wie, może druga część mnie zaskoczy pozytywnie. A wam jak się podobała Kapitan Marvel? Przechodzimy ze skrajności w skrajność, bo tym razem wiadomość dotyczy najbardziej wyczekiwanego przeze mnie filmu w dwa tysiące dwudziestym roku. A chodzi tutaj oczywiście o Dune, która póki co zapowiada się po prostu świetnie. Jednak do tej pory mieliśmy tylko i wyłącznie informacje w formie tekstu. Teraz właściwie dużo się nie zmieniło, ale otrzymaliśmy już logo filmu, które razem ze zdjęciem wyciekło do internetu. No i trzeba przyznać, że prezentuje się pomysłowo, co też zauważyli i docenili widzowie. Za reżyserię odpowiada tutaj Denis Villeneuve, który stoi za Arrivalem czy Blade Runnerem dwa tysiące czterdzieści dziewięć. W rolach głównych zobaczymy między innymi Rebecca Ferguson, Zendaya, Josha Brolina, Stellana Skarsgårda i wiele innych znanych nazwisk. No i oczywiście ja nie mogę się już doczekać oficjalnych plakatów i trailerów. A wy czekacie? Nie odbiegamy daleko od tematu, bo chodzi tutaj o Blade Runnera dwa tysiące czterdzieści dziewięć. I jest to krótka informacja, bo zapytany o kolejne części Denis Villeneuve wyraził zainteresowanie i to spore zainteresowanie. Nie chce on jednak kontynuować historii, które już znamy, tylko stworzyć coś nowego w tym niesamowitym świecie. Co jest dobrym znakiem i po raz kolejny pokazuje, że twórca zwyczajnie wie, o czym mówi. Powiedział, że kino potrzebuje oryginalnych historii i że chce odwiedzić to uniwersum ponownie, ale w ramach oddzielnego projektu. Detektywistycznej powieści noir rozgrywającej się w mrocznej przyszłości. I mimo tego, że dla mnie kontynuacja Blade Runnera jest najładniejszym filmem, jaki kiedykolwiek powstał, to nie zarobił on zbyt wiele i chyba ledwo co się zwrócił.
Przy budżecie stu pięćdziesięciu milionów zarobił dwieście pięćdziesiąt, co nie wróży mu niesamowitej przyszłości. Ale kto wie, może po ewentualnym sukcesie Duny zobaczymy jeszcze coś ze świata Blade Runnera. Jason Statham pozostaje mega popularną postacią w Hollywoodzie, co widać po oglądalności filmów z jego udziałem. Razem z The Rockiem są na tyle charyzmatycznymi aktorami, że wyrwani z oryginalnej sagi Szybkich i Wściekłych nadal stworzyli zarabiający masę pieniędzy spin-off. Na tym się nie kończy, bo w przygotowaniach jest spin-off do serii Niezniszczalnych, czyli emerytowanych komandosów. Kolejny film z cyklu będzie miał podtytuł A Christmas Story i opowie historię, w której główną rolę odgrywa Jason Statham, czyli filmowy Lee Christmas. W roli bardziej pobocznej ma się tutaj ponownie pojawić Sylwester Stallone, który ma nas tutaj czymś zaskoczyć. Ale czym, tego jeszcze nie wiadomo. Początek zdjęć jest zaplanowany na pierwszą połowę tego roku, jednak nie ma jeszcze wybranego reżysera. Pojawiły się pierwsze zdjęcia z filmu Boss Level, gdzie w głównych rolach zobaczymy Franka Grillo i Mela Gibsona. O czym będzie opowiadał Boss Level? Główny bohater jest emerytowanym członkiem elitarnego oddziału jednostek specjalnych, który przeżywa wciąż ten sam dzień w pętli czasu, który za każdym razem kończy się jego śmiercią i stara się oczywiście temu zapobiec. No i nie wiem, jak zostaną tutaj wykorzystane jakieś ciekawe schematy i sam film będzie dobry, to nie mam chyba nic przeciwko. No bo jakby nie patrzeć, z Dniem Świstaka nie było ostatnio przecież żadnych innych propozycji filmów czy też seriali, więc cieszę się, że zapowiada się na świeży i oryginalny pomysł. Kontynuując temat filmów, których raczej nie potrzebujemy, powstają dwie kolejne odsłony Transformers. I ponownie mają to być spin-offy zajechanej przez Michaela Bay'a serii, czyli filmy dziejące się w tym samym świecie, ale nie będące jakąś mocną kontynuacją poprzednich. Pierwszy projekt ma się opierać na serialu animowanym Beast Wars z lat dziewięćdziesiątych, gdzie to Autoboty i Decepticony toczą walkę na nieznanej nam planecie pod postaciami dzikich zwierząt. <clears throat> No dobra. Drugi natomiast ma być kontynuacją historii Bumblebee z dwa tysiące osiemnastego roku, który spotkał się raczej z ciepłym przyjęciem na całym świecie i zarobił prawie pół miliarda dolarów. Za scenariusz do jednego z filmów ma odpowiadać Joby Harold, który brał udział w powstawaniu trzeciej części Johna Wicka. Czekacie na dwa kolejne filmy, czy raczej już olaliście serię? Dajcie mi znać w komentarzach i napiszcie mi też, co myślicie o przedstawionych dzisiaj newsach. Jeżeli odcinek się Wam spodobał i co ważniejsze, jeżeli chcecie mi pomóc w walce z tymi wchrzanionymi algorytmami YouTube'a, to zostawcie po sobie ocenę i komentarz na dole. A jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów na kanale, przynajmniej w teorii, to zachęcam do subskrypcji kanału, klikając w czerwony przycisk na dole. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie.